No dzień dobry, dzień dobry.
A co my tu mamy?
A ja mam różowiutkie dwie zdrapki plus playbuczka. Hmm, hmm.
Ale tu chyba cień nam pada z tej lampy, co naszej?
Oj tam, jest dobrze tam.
Widzicie wszystko?
Wszystko widać.
Napiszcie w komentarzu.
Piękny playbook, piękne Paradiso i piękna ekstralinia.
A która będzie najlepsza?
Zobaczymy.
No to sprawdzamy.
No dobra, to zacznę od... Dobra, ekstra leci. Z numerkiem dwudziestym piątym.
Mm.
Taką dostaliśmy, nic nie wybieramy ostatnio, bo co wybieramy, to lipa. Więc bierzemy, co dają.
Lipa totalna.
dwadzieścia pięć nie wzięlibyśmy, co?
Oj, sami nie. <laughs> Raczej nie.
A mamy arbuza i okulary. A może jeszcze zwiększę troszeczkę. O.
O.
I lecimy. Okulary to już widziałam. Arbuz też jest. No i fajnie. Jak jest co drapać, to, to ja się cieszę.
To się wtedy drapie. Oj, czyżby nie ten drapak?
O! Zobaczymy, jak będzie dalej.
Jak to u nas? Tysiąc drapaków. O, a co to takie?
Balony, la-, a jakieś takie, o, zobacz.
Co to takie?
Balony laczki.
Ty, a może tu jest główna?
Myślisz? Laczki. Laczki, balony. Żebym nic nie pominęła. Halo. Tu nie ma, tu są laczeczki.
Laczeczki?
Laczeczki. Balonów nie ma. Zobacz, ale...
Ty, co to jest?
Zobacz, co to jest?
To się tu podpalał?
Nie wiem. Klucz, dzwon. Klucz i dzwon.
Jaka zdrapka.
Ty mnie pomóż szukać. O, o. Jest tu. Wszystko. Pomagasz?
No jak coś znajdę, to ci powiem.
Zobacz. No ona tłusta jakaś, czy co?
Jaka tłusta.
Nie, no czysta jest.
Jaka tłusta.
<laughs>
Z patelni je zdjęliśmy.
Parasol i ptak. Jest. Parasol. Ptaszek. No dobra. Co dalej? Kości moneta. Kości moneta.
Czy one tu były?
No chyba tak. Tak mi się... O, widzisz, jest. Kości są.
Kości są. Mhm.
Ra-, raz. Kości raz.
Sztuk raz.
Czapka i słonik.
Czapki to chyba widziałam. O, słonia widziałam. Czapki nie widziałam.
<laughs> Czapki z głów.
Popcorn sakwa. Popcorn i sakwa. Hmm, hmm. Mm, jest.
Jest popcorn.
Tu. A szału nie ma, co? Popcorn. Tu. Wszystko. Kolejne dwa. Leżak łódź.
Leżak widziałem.
Leżak łódź.
Jest łódź.
Łódź. Jest leżak. Leżak łódź. Żebym ja nic nie pominęła.
Dodrapiesz, miśka.
Dobra. Księżyc, słoneczko. Jest księżyc. Tu.
No, księżyca ładnie.
Tu. I tu.
Się spisały.
Dobra, kolejne. Cytryna, wiatrak. Wiatraki to były.
Mhm.
To kojarzę. Wiatraczek tu raz.
Tu masz cytrynki w zielonym.
I cytrynki. Ojej, co z tym... Pokaż mi ten drugi.
<laughs> Co odcinek jest? Ta sama śpiewka.
<laughs> Wiesz, co to oznacza? Że po prostu musisz kupić nowe.
No nie bierzesz tego drugiego.
No pokaż, jak on tam drapie. Motyl i krab. Motyl. O, o, to jest drapanie.
Hm.
Krabik. Tu. Tu.
I na dole.
Dobra. Jeszcze cztery. Kwiatek, diament.
No były, były.
Tu, tu. O, jest! Ale fajnie! Ja tak zobaczyłam, że rękę po...
<laughs> Nic nie mówiłem, że coś widzę.
Już diamencik i kwiatuszek.
A Miśka na mnie, co ja robię? <laughs> Ręka nad dzwonkiem.
Tak. Tu. Chyba wszystko, co?
Mhm, przejrzało.
I kolejne.
Przejrzało.
Biedronka, rolki.
Mhm.
Roleczki. Biedronka też jest. Rolki. O.
No, odkryła ci się ta zdrapka. Odkryła, ale nie dała.
No ale linię dała. Księżyc, klucz i diament.
No to kochani, co w tej linii?
O, dwadzieścia.
O!
No tłusta zdrapka, tłusta.
Pięknie! To jakaś taka tłusta.
Ale zobaczcie, takiej nie mieliśmy tłustej.
<laughs> No nie, ale ona jest czyściutka, żeby nie było.
No nie wiem, co to za jakiś taki nadruk.
D, D, D. Dwie dyszki. Pięknie.
D, D, D na dwie dyszki.
Pięknie zaczynam. Pięknie zaczynam.
No to proszę, rozkręcaj dalej ten odcinek.
Paradiso. Hmm, hmm, z numerkiem piętnastym.
Ciekawe, czemu tak tu jest.
Ja nie wiem, pierwszy raz. Liść i parasol. Mamy parasol. Liść. I chyba wszystko.
Wszystko.
Kolejne dwa. Napój żółw. Jest napój. Mm, tu nie ma, tu nie ma. Żółw.
Napoju już nie widać.
Kolejne. Mewa i kostka. Mewę mamy. No, kostkę mamy.
Kostkę. Mewę chcemy. <laughs>
Mewę chcemy.
Jest mewa.
Mamy mewę.
Mewa i tu masz. O.
I kostka.
I mewa jeszcze.
I mewa.
O.
Mm. Dobra. Ośmiornica łódź. Łódź. Ośmiornica łódź. Łódź.
Pięknie, pięknie. A na dole?
Nie widzę nic.
Z tych dwóch nic.
No i w którą stronę pójdziemy, co? O, w tą.
Słońce, torba.
Słoneczko, torba. Nie ma.
W trzeciej są obydwa symbole.
Torba. Słoneczko. Tu ładnie. Widzisz?
I torba na rogu.
I torba. No, trochę podrapałam. Dobra. Serduszko i termometr.
I ja już coś widzę.
Naprawdę? To poczekaj, ja muszę zobaczyć.
<laughs>
O, piętnaście!
No pięknie.
Ale fajnie.
Serduszko, termometr. Jest termometr. Elegancko.
Ale super, no. Kompas.
Wiaderko.
Wiaderko. Jest kompas.
Tu wiaderko.
I kompas wyżej.
I kompas. Tu.
No nic.
No nie. Co tu mamy? Okulary i nutka. Tu nie ma. Okulary.
Są dwie nutki.
Dobrze. Rozgwiazda i kostium.
Nic.
Rozgwiazda, kostium.
No pięknie.
Wszystko. Wodolot, bluzka. Bluzeczka. Wodolot. Tu.
I to chyba wszystko.
No i chyba piętnaście.
piętnaście? O, no chyba.
Chyba. A ja kontrolnych nie znam.
Ja też idę do kompa szybko.
U! U!
Dobrze, że mamy internet opłacony.
U! <laughs>
Łuki szybko, Paradiso sztuka.
Łuki, sprawdź.
U, piętnastka.
U!
To chyba piętnastka.
Pierwszy raz nie mieliśmy.
Pierwszy raz.
Nie mieliśmy piętnastu złotych nigdy.
No pięknie. Mamy linię.
Mamy!
No kochani.
No to mamy już trzydzieści pięć złotych. Pięknie.
Brawo, brawo.
Brawo!
A teraz creme de la creme.
No i co? Creme de la creme? Z czwóreczką.
No to otwieramy tą magiczną księgę.
I sprawdzamy. osiem, dwanaście, piętnaście i dwadzieścia trzy.
Zobacz, jak rosnąca, nie?
dziewięć,
Prawie.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia, dwadzieścia sześć i dwa. dwadzieścia jeden. Zobacz, jak blisko. szesnaście, czternaście, sześć.
I trzydzieści dwa. Tu lusterko.
Lustereczko.
Dobra.
No to tu szukamy siódemek i rubinku. A mamy kufer, worek, lustro, złoto, perła, korona, szminka, portfel, pierścionek i perfumy.
I perfumy. Może na trzeciej stronie?
Zobaczymy. Trzy, trzy siódemki.
Siódemek i tak, tutaj trzy siódemki w szmaragdowej.
Raz. <gasps> Wygrana!
Naprawdę?
Zobacz!
Dopiero na trzeciej stronie?
Zobacz!
No kochani. No brawo.
No brawo!
Każda zdrapka wygrana?
Tego jeszcze nie było.
No nie. I w ogóle pierwszy raz mamy wygraną na trzeciej. Na drugiej mieliśmy.
W ametystowej nie kojarzę, ale na trzeciej czy mieliśmy pierwszą?
Nie, nie mieliśmy. Zawsze pierwsza się wcześniej pokazywała.
Brawo.
Pięknie. <gasps> Druga!
Brawo, brawo. <laughs> Jak? Tutaj dwie. Oj, coś tam leży pod spodem. Jakiś brudek. Jakiś kłaczek.
Chyba tak. No to dwie wygrane.
No dobra. Dwie wygrane.
To lecimy tu.
Lecimy dalej. Tu szukamy dwóch identycznych symboli.
No na razie nie ma. Oj, te złoto.
I pojedynczo. W czwartej nic. Piąta nic.
Kotek, ale wiesz, że mamy już odcinek na plusie?
No tym sposobem tak będzie.
Tak. piętnaście złotych minimum. Pięk- O!
A tu dwa lusterka.
I?
O, monetki, ale dzwonione, dzwonione.
O!
To już cztery wygrane.
Mm, nie wiem.
Tak, dwie w szmaragdowej i dwie tu.
A dobrze, teraz trzech takich samych albo trzech siódemek. No, pojedynczo.
Pojedynczo w jedynce.
Tu też nie ma. Nie ma. Pojedynczo. No, z tej strony nic.
Piąta wygrana.
Piąta!
Trzy podkowy na szczęście piękne.
O, ale blisko było. Tu też.
Dwie szminki. I trzech świnek nie ujrzymy tutaj. No to jeszcze mamy siódmą, diamentową siódemkę w sensie.
I, i magiczną kulę.
Diamentową siódemkę. A ja siódmą, siódmą grę.
Tu szukamy monety.
Mm.
A mamy szminkę, pierścionek, zegarek, perłę, portfel, worek, kufer i perfumy.
Perłę.
Tu nie ma. Jeszcze jest kula.
Co w kuli?
Pięć.
Pięć, pięć.
Pięć.
Czy będzie trzecie? Tu jest piątunia, czyli tu jest szósta wygrana.
Jest piąteczka. Tak.
Czyli tu, tu zaczęliśmy na samym końcu.
Pewnie, pewnie.
No to lecimy. Tu nic.
Dobra, no to tu nie było.
Od szmaragdowej.
Tu.
Piątka pierwsza, w sensie druga.
W sensie, tak, druga. Tu.
Trzecia.
Mhm.
Tu na dole chyba dwie. Czwarta, piąta. No i dopełnieniem będzie
Tadam!
tadam!
A!
<laughs> Sześć razy pięć, trzydzieści.
Tadam! <laughs>
Kochani, no piękny wynik.
No trzydzieści złotych, pięknie.
Każda zdrapka wygrała. No piękny odcinek.
Pięknie, my się bardzo cieszymy.
W końcu, w końcu.
W końcu na plusie, pięknie, pięknie. Słuchajcie, słoneczka.
Dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy za łapki, komentarze, subiki. Jesteście przecudowni.
Każda zdrapka wygrana, no to jest na kolejne odcineczki.
No jest na kolejne. Pięknego dnia życzymy i do następnego.
Buziaki.
Pa, pa!
Pa, pa.